Witajcie kochani. Dzisiaj w przecudownej przestrzeni Co-Factory w Katowicach w jednym temacie. Zobaczcie, kiedyś to były czasy, to były komunikaty. Myj ręce przed jedzeniem, a unikniesz chorób. Jasny, wyraźny sygnał, nie pozostawiający absolutnie żadnych wątpliwości. Albo drugi. Odchodząc od maszyny, wyłącz silnik i zgaś światło. Zobaczcie, prosty język, jasna komunikacja i bez żadnego wątpienia wskazany cel tego komunikatu. A jak jest dzisiaj? Dzisiaj zostawiamy bardzo dużo tej, tej komunikacji w sferze dopowiedzenia albo co gorsza niedopowiedzenia. Komunikujmy się w taki sposób, żeby odbiorca tej informacji, odbiorca tego komunikatu nie miał absolutnie żadnej wątpliwości, jaki jest cel i intencja. Mówmy spójnie, mówmy wyraźnie i mówmy w taki sposób, żeby cel został osiągnięty. To znaczy tak, żeby odbiorca nie miał wątpliwości, co jest treścią tego przekazu. Tego Wam oczywiście rzecz jasna serdecznie życzę. Komunikujcie się w sposób sprawny, prosty, krótki i przede wszystkim bardzo konkretny. No i oczywiście pamiętajcie o tym, że jesteśmy na Facebooku pod brandem Komunikacja Rządzi, jesteśmy na YouTubie jako Rivigo kropka E U, no i rzecz jasna w całych social media MowaCiałaRules. Sprawdźcie sobie w mediach społecznościowych, co się stanie, jeżeli wpiszecie hashtag MowaCiałaRules. No i dajcie znać. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.